Podpunkt A. Aby w od x było równe p od x, to 2a plus 3 musi być równe a, a plus b plus c musi być równe minus 4 oraz b musi być równe minus 1. Tutaj wychodzi, że a równa się minus 3, więc wstawiając i zamiast a i zamiast b w równaniu środkowym otrzymujemy minus 3 minus 1 plus c to minus 4, więc c równa się 0. Podpunkt b. Nasz wielomian dla tych współczynników wygląda tak. W od x równa się x do trzeciej plus 3x kwadrat odjąć 4x. Wyciągniemy sobie x przed nawias, zostanie nam x kwadrat plus 3x minus 4. Policzymy deltę, czyli 9 dodać 16 jest to 25. X1 jest minus 3 minus 5 przez 2, czyli minus 4. X2 to minus 3 plus 5 przez 2, czyli 1. Więc nasz wielomian jest to x, x plus 4, x minus 1.